Okej, siemano moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z hardkorowej serii. Ja nazywam się Przemek i zapraszam was serdecznie do oglądania. Mm, dobrze, na początek może wam pokażę, co dalej się tutaj działo, jak was nie było. Oczywiście, oczywiście wszystko dzieje się na live'ach, tak jak już wspominałem wcześniej, także ci, co nie są na live'ach, to zapraszam serdecznie wszystkich. I jak widzicie, może na sam początek tutaj zmieniłem te tory, one teraz inaczej zupełnie wyglądają. Ym, tutaj mamy wagonik, może... O, dobra, może nim pojedziemy. Jak widzicie, to teraz wygląda mniej więcej w ten sposób. Dobra, tutaj kura nas zablokowała, ale trudno. To zjedziemy sobie w drugą stronę. I spójrzcie na to, co tutaj właśnie się stało, czyli to. I zaraz wam pokażę jeszcze kawałek drugiego pomieszczenia. O, tutaj się znajduje. Jeszcze nie jest skończone, to znaczy już praktycznie jest skończone, tutaj trzeba jedynie tylko schody zrobić. Dlatego ja się może za to zabiorę w tym momencie właśnie, wiecie. I poszukamy po prostu tych schodów. O, mamy tutaj jakieś schody z kamiennej cegły, które nam powinny w zupełności wystarczyć. Możemy tutaj uzupełnić. I co ja tutaj dalej mam robić, słuchajcie? No, trzeba by było się powoli szykować. Bo mam tak, mam ten diaksowy secik, ale on jest tak naprawdę dosyć cienki. Ale na smoka raczej nie będzie cienki, ponieważ w Enderze nie ma żadnych nowych mobów. Tam są jakieś skrzynki, tam jest skrzynia też jakaś. O, a tam są, co to są? Walenie chyba. To są wieloryby. O, tak, tak, well, wieloryby. Tam marcheweczki urosły sobie spokojnie, tam cyklop siedzi. Dobrze, schodzimy tam na dół. I zejdziemy sobie na chwilę do kopalni, ponieważ muszę pokopać troszeczkę, mam nadzieję, aha, czekajcie, odłożę sobie jeszcze tylko te itemy, które tutaj mam przy sobie. I przydałoby się troszeczkę, troszeczkę przekopać. Dobrze, może to nie wystarczy, bo tutaj jeszcze jest jakieś miejsce. A tutaj też nie ma. No dobra. Przydałoby się troszeczkę pokopać tam na samym dole i znaleźć, może jakieś diaksy będą.
Nie wiem, czy mam przy sobie miecza. Aha, nie mam miecza przy sobie, no trudno. Jakby mi się udało znaleźć, ile tam diaksów? osiem diaksów chyba, tak. Potrzebuję osiem diaksów, żeby zrobić taki super mieczyk. To bym wam pokazał, tylko, tylko nie wiem właśnie, czy mi się uda to zrobić. Dlatego możemy zejść sobie. Tu węgiel, jakieś żelazo. Też można wziąć. Nawet tutaj sobie zejdziemy tym dołem. Ja tak tu zacznę kopać, tylko że o, tu jakieś złoto. Że mi się wydaje, że ja coś tutaj nie znajdę tego. Tego, co ja szukam. O, okej, dobra. Czekajcie chwileczkę. Tak, chwileczkę tylko sobie przekopiemy. Jesteśmy na poziomie dziewiętnastym. O, tutaj niżej pewnie coś będzie. Tutaj już byłem, z tego co widzę, ale nie kopałem jeszcze. Także wypadałoby sobie troszeczkę przekopać. Słychać lawę gdzieś tutaj w pobliżu. O, jest tutaj lapis lazuli. A tam mamy lawę. I creepera. Możemy w sumie tutaj zejść. Co za bot. Właź do lawy. No, zginął. Jak mi przykro. Czekajcie, czekajcie. Tutaj możemy sobie... Oh shit. Czekajcie, idzie pająk. Znaczy nie pająk, tylko szkielet, żeby on nas tutaj czasami gdzieś nie za... O, dobra. Teraz bym go... A masz ty! Chodź tutaj. Chodź tutaj, gnoju. O, dobrze, zabiłem go. Jestem ciekawy, czy tutaj będzie coś widać. Patrzcie, nawet, nawet nie mogę podnieść tych itemów w tym szkielecie. A tutaj chyba i tak nic nie będzie widać, słuchajcie, ludzie. Dobra. No to mało ważne, chyba trzeba wracać na chatę. Najwyżej muszę się zaopatrzyć w pochodnie i pościągać te itemy z siebie. Pościągać te wszystkie itemy, w sensie chodzi mi o ten cały kamień, który mam na sobie, bo on mi tylko ciąży i, i, i po prostu nie mam w co itemów wrzucić. E, dobra, co my tu mamy? Tutaj nic nie mamy.
O, tutaj też byliśmy, z tego co widać. Tylko teraz, żebym ja się dostał do domu swojego z powrotem. Chyba tędy trzeba iść. Chyba tędy. Możliwe. O, zaraz wyjdziemy pewnie. Na razie to ja gdzieś wychodzę, słuchajcie, i się kręcę w kółko. Była jakaś lawa, tu też nie byłem. O, ale tutaj już chyba byłem. Tutaj jest jakaś też lawa. Słycha-, słychać było, jak się ten rzuca. Jak on się nazywa? Ten magmowy kostek, czy jak on tam... Czekajcie, może tędy było wyjście. O fuck, tu jest to coś, co strzela, to gówno. O, a żeby to mnie tylko nie zabiło. Shit. Muszę uciekać od tego. Słuchajcie, to jest bardzo mocne. Jak ja bym się z tym zaczął bić, to to by zaraz mnie zabiło. O, może tutaj będzie jakieś wyjście. To powinno być. Ten zombie spada ode mnie i jestem głęboko. A sio! A kysz ty! Dziadzie. O, tędy sobie wyjdziemy. Tarara. Tarara. Już chyba wiem, może którędy byśmy się dostali. Gdzieś tutaj trzeba by pewnie iść. Nie, nie, nie. Tutaj nie, tutaj nie. Tam mamy dom. Tam, jakby ktoś nie widział. Mamy sto trzydzieści jeden metrów do niego. O, może tutaj jest w końcu coś. Tak mi się wydaje. Tak, chyba tędy się gdzieś dostaniemy. Złoto. Żelazne złoto i żelazo. No, chodź tutaj żelazo, chodź. Zawsze się żelazo przyda. Złoto też. A złoto to w szczególności do tych kur. Muszę ich sobie porobić, te złote kury. No i fuck, już, mi, już mam trzy życia tylko, na trzy, trzy serduszka od jedzenia, muszę stąd uciekać szybciej. O, ale już jestem w tym miejscu, gdzie ja już się dostanę z powrotem do tego spokojnie, także. O, już jesteśmy, już jesteśmy, słuchajcie, w wejściu do mnie do, do, do chaty. O, tutaj się zaczyna wszystko.
Będziemy szybko coś zeżreć. No tylko ja muszę... Tak, mam jakieś jabłko. Dobra, to sobie zjem jedno. Chociaż jabłek to ja nie chcę marnować. Czekajcie, czekajcie, tu mam jakieś osiem jabłek kolejnych, jajka, fuck, no żarcia. Dobra, będzie będzie żarcie, szybko trzeba iść. Idziemy, biegnij. Tutaj coś powinno być. Tak mi się przynajmniej wydaje. A nie, nie mam tu nic. Shit. Dobra, to idziemy na chatę. Muszę iść coś zjeść, nie będę tych jabłek jadł. I tam mam chleb, pełno chlebów na, na chacie. O, siuki, jedziemy. A się rozpędzimy, to zobaczycie. Jupi! Tylko mam nadzieję, że znowu mnie kura nie zablokuje. Nic nie wyleciało, ale szajs. Rzuciłem jajko i z niego nic nie wyleciało. O, chlebek! Jest ziemniaczek. Dobra, zrobimy sobie steka. O, ale będzie fajnie. Dawajcie steka, dawajcie, szybko. Niam, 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 niam. I drugiego. Dobra, szybko idziemy spać. Jest, udało się. O, dobra. Ja się z wami żegnam, a tam mi się zbugował ogień, jakbyście widzieli, patrzcie. Jest fire taki. Ja się z wami żegnam z tego miejsca, czyli przy moim łóżeczku. Ile tu już było pożegnaj, to ja nie wiem. I zapraszam was serdecznie na mojego Twitcha, do, do zasubskrybowania kanału. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, jak zwykle. Cześć, trzymajcie się, na razie, pa pa.